Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku ten, obiecałem, że nagram, że nagram, no z drugim, z Fall Guys, z drugiego sezonu, no drugi sezon Fall Guys, jeny, ale się wysłowić nie umiem. No to zgodnie z progą, to tam zagrałem parę gierek, może coś się uda ugrać, może nie za bardzo, jak nie to lipa trochę. No jak tak, no to dobrze będzie, przynajmniej coś fajnego na odcinku by się nagrało. Ogólnie ostatnio to il, ile czasu szuka ludzi do gry, to to jest jakaś tragedia. Uff, ogólnie to jakby nie nagrywałem tyle, bo po prostu zapomniałem, jakby, znaczy Boże, nic nie zapomniałem, po prostu z natury jestem bardzo leniwy i po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chciało. Ale dzisiaj to już nie wiem, jakoś mi się bardziej zachciało, to już ogólnie, no to dlatego nagrywam, no. Głównie dlatego, żeby było coś ciekawego. Gate Crash super, dopiero teraz grę znalazło. Uff. Ogólnie to też głównie dlatego, taki mój kolega bardzo prosił, żebym w końcu coś nagrał, bo e, miałeś w drugim sezonie coś nagrać, w drugim sezonie miałeś coś nagrać, kolega do mnie mówi cały czas. Ach. Dobra, już jesteśmy w grze akurat. Przy tej grze to się idzie zrage'ować to bardzo. W żadnej grze się tak nie denerwowałem. Ta gra potrafi bardzo zdenerwować. Jakaś szmata się do mnie pcha. Jeny. No, lecimy na prawo, albo nie, na lewo teraz w sumie. Dobra. No to na chillu qualified. Ogólnie ten skin, co jest aktualnie na górze, ten taki kujon okularnik, to jest takie brzydkie. To jest takie brzydkie. Jak ktoś to kupił, to żal mi osoby, która to kupiła. Szczególnie na przykład, nie wiem, góry od tego okularnika, bo to jest tak brzydkie, że dosłownie, naprawdę, żal mi osoby, która to kupiła. Bardzo jest mi żal tej, tej osoby. Jak można to kupić w ogóle takie badziewie? O. Dobra, co teraz będzie? Żeby nie było żadnych teamówek, bo ja będę płakał wtedy. Dobra, Big Fans ujdzie. Ujdzie w toku. Waiting for players.
Dobrze, że ten sezon przedłużyli do wtorku, bo tak to, to by nie było drugiego odcinka. To, bo tak to by nie było odcinka z sezonu drugiego. No a tak jest. Bo sezon trzeci, jak to nagrywam, to będzie jutro. Co za psy, normalnie ryją się jak zwierzęta. Ja pierdykam. Co to jest za badziewie? O, jeny. No co się ryjesz? Jen, dobrze spadł. Za pies normalnie. Jak zwierzęta normalnie. Nie wiem, jak na odcinku przynajmniej dojdę do finału parę razy, to to będzie już w miarę git. Najlepszy finał, moi drodzy, to jest Jump Showdown. Hehehe, <laughs> co za chłop. O jeny, najgorsze będzie teraz tutaj... Co za szmata. Matka go nie kocha. A, szkoda gadać. Naprawdę szkoda bardzo gadać na ten temat. Jacy ludzie w to grają w ogóle? To jest gra dla downów. Dobra. Najgorsze będzie czekanie tutaj na tych wszystkich, co grać nie umieją. O, oczywiście ja w to umiem grać, dlatego już się tak szybko zakwalifikowałem, nie? A właśnie. Ale jak uda się zrobić wina na odcinku, to to będzie piękne. Będzie bardzo piękne, jak to się uda. Jeszcze z tego miejsca chciałem pozdrowić takiego mojego kolegę, który mi codziennie dupę zawraca, <laughs> żebym z nim grał w Fall Guys. <laughs> O, dwadzieścia dziewięć na trzydzieści osób. O jeny. Czekać, czekać, czekać. Ten jednorożec, czy, czy co to jest? Choć już nie zakwalifikuje raczej. Nie, nie zakwalifikuje się, koniec. Round over.
Oczywiście, jak chcecie mieć prawilny nick Fall Guys, to oczywiście musicie mieć V I P na końcu, tak jak ja. Oczywiście. Jakby N I P w nicku daje wam plus dwadzieścia do umiejętności grania w tą grę. Oczywiście, co teraz będzie, co teraz będzie? Eee, Wall Guys może być, ujdzie. O ile ci ludzie nie będą się tam tak ryli, to to będzie git. Nie, jeszcze jest tak dużo ludzi, ja pierdykam. Jasna cholera. To nie wiadomo, co zrobić w takiej sytuacji. Patrzcie, co to się robi. Kurde, umiecie tak? No właśnie nie i to jest problem. Pa. No, to trzeba jakby mieć umiejęt-, taką dobrą umiejętność parkouru, żeby tak grać w tą grę. No, kurna. Ale patrzcie na to. Taka improwizacja tutaj. Co to jest? Co, co to, co to, co to było? Co, co moja postać zrobiła? Jeszcze tutaj jest ten down przede mną, co, co on się ryje jak świnia. No idźcie, downy. Jeny. Chryste, panie, co to jest? To wszystko przez to, że mam zdownioną postać. O, mam ścieżkę najprawdopodobną. Dobra, chłop tam doskoczył. Dobrze. Zagapiłem się, patrzcie na to, patrz, tak. No i patrzcie, kurde, no i kto będzie drugi? A, jeszcze się ten szmaciarz ode mnie odbił. No patrzcie na to, mówiłem. V I P w niku daje wam plus dwadzieścia do umiejętności grania w tą grę. A chłop tu ma jakieś A F K w ogóle. W ogóle taka ciekawostka, wiecie, patrzcie, tam to zielone to to się skurczy, jakby się to maleje cały czas. Widzicie? Przyjrzyjcie się tak powoli, na przykład on to maleje. Chłop tutaj mógł się na chillku na to wspiąć. Ech, nie zakwalifikował się. Oj, jeny. Ach. Nie, teraz mogłoby, fajnie by było, gdyby teraz było jakieś block party na przykład, albo coś.
To by było fajne, albo Tiptoe, to by było jeszcze spoko. Na Tiptoe by sporo osób odpadło i potem mógłby być już finał. Eee. Pamiętacie, co ja mówiłem o teamówkach? Teamówki to jest najgorsza rzecz, która jest w tej grze akurat. Naprawdę, nie ma nic gorszego niż teamówki. Jeszcze tam na dole są te młoty, ja pierdykam. Dobrze, że jestem w niebieskich, a nie w żółtych. Żółci obszczani. Dobra, jest. No co mnie trzymasz, obszczańcu? Nie chce mi się ten jakby tam łazić na oko, to po prostu poczekam, aż to se zejdzie na dół. O, biegną moje ziomeczki. O kurna, przepraszam. Czemu ty on po to jajo nie leci? Dobra. No co to jest? Ale moja postać ma downa. To jest tak zepsute. Super, jeszcze przegrywamy. Czemu? Lecimy do Jeny. Dobra, wrzucę to jajo, to lecę obszczańcom coś zabrać. Jakiś obszczaniec mi jajo chce zabrać. Co to jest? Co szmaciarz, matka go nie kocha. Dobra, idę wziąć to, co wyrzucił. No wyrzuć tam. Ty szmato. Ja idę tym, idę tym obszczymurom coś zabrać. O kurna, ile dostaliśmy tego. Trzeba zabrać coś tym obszczymurom. O kurde. Dobra, nie trzymajcie mnie, ja sobie mogę wziąć najwyżej od was to normalne jajko. Weź ich trzymaj za szmaty. Niech ten ziomek mi pomoże. Dobrze byłoby, gdyby on ich za szmaty trzymał. Trzy, dwa, jeden. Dobra, qualify to jest najważniejsze. No, że to przy mur jeszcze ten złoto dostały, to to jest tragedia. To boli jak nic. dwanaście osób się zakwalifikowało. Hmm, to jest, to była chyba czwarta runda. Chyba. Dobra, potem już po tym to już będzie na stówę finał. Nie lubię tej mapy. Bardzo jej nie lubię.
Przykre jest to, że z osobami, z którymi się było w teamie, teraz to się jakby gra przeciwko nim. Ja pierdykam. To muszę młotem spróbować, ale nie umiem z młotów za bardzo korzystać, przynajmniej na... na tej kurde mapie! Mm. Siedem osób by było w finale, to by było piękne. Dobra, już po tej gierce się nie zakwalifikuję. Eee. No to już zrobię pięć, sześć, siedem. Eliminated. Ło, to była szósta runda. O, wow. No to co, jeszcze jedna gierka chyba, nie? A co jest w sklepie? Jeszcze muszę się upewnić. Jak ktoś to mógł kupić w ogóle, że to jest takie paskudne. Że ktoś to kupił w ogóle. Jak to można było kupić? Dobra, ostatnia gierka na ten odcinek. Już kończymy, bo mi się po prostu nie chce dłużej tego ciągnąć. Naprawdę. A tym bardziej, że jestem śpiący. Oh. O, Night Fever. O, dobra. To to się szybko przejdzie na chillku. To jest akurat bardzo łatwa mapa. Jeszcze na końcu obok mnie jest jeszcze ulany Sonic. Jezu, jak oni się ryją. Jeszcze chłop mi się na... Jeszcze chłop mi pod nogi leży, to jest... No to jest po prostu, no, nieporozumienie. Ja pierdykam.
Dobra, patrz jak to się przechodzi bez uderzenia. Kurde! Patrz jak to się przechodzi bez żadnego uderzenia w nic. Za gówno zepsute. Dobra, patrz, to się robi tak jak to teraz leci, to od razu... Nic nie mówię. Patrz, teraz to trzeba tak o, no i lecimy. Ale śmieć spadł. Dobra, lecimy. No i no, no i po prostu chillera. Dobra, już lecimy na to. Co za pomidor w ogóle. Dobra. Qualified. O, co to jest w ogóle? Ale go zbagowało. Co za chłop, on jest pijany jakiś. Patrzcie, co on robi. Mm. Mało osób spadło. Hmm, to wytrzymać nie idzie, naprawdę. To przecież to, to ludzie się ryją jak zwierzęta. Najgorsze na Fall Guys, przecież tam jesteś na jednej platformie, to, to ludzi kurde pierdyliard. Big fans. No nie, i znów trzeba będzie tyle czekać, aż każdy dojdzie. A, szkoda gadać. Race to finish line. Jo, to jest ten skin brzydki, jemy. <laughs> A. Ogólnie, tak sobie teraz grając, sobie myślałem, że mógłbym zacząć nagrywać odcinki z kamerką, ale o ile byście chcieli. Nie wiem, jak ktoś chce, to niech napisze w komentarzu. Dawaj, nagraj z kamerką, jak ktoś nie chce, to nie, no, to po prostu niech napisze nie, nie nagrywaj z kamerką i weź przestań takie durne pytania zadawać, coś takiego. Hmm. Ale spadł chłop.
A, trochę w moim skillu jakby w tej grze to się pozmieniało trochę od poprzedniego odcinka. Może dalej trochę lamię, ale raczej nie już aż tak bardzo jak wcześniej. Dobra, to jest na chillku. Co mnie trzymasz, szmato? Matka cię nie kocha, psie jeden. Mm. No to jest dalej ten pomidor. On tego przejść nie umie. Ja za debil. dwadzieścia trzy osoby, dwadzieścia cztery osoby. Chłop wyszedł z gry. O już, kozak. W każdej gierce musi być ta mapa Big Fans. O Boziu. Uff. dwadzieścia dziewięć osób. Ale jakby to różnie jest, bo czasami jakby... Weź mnie ktoś trzymaj. Wiecie, że jak teraz to spadnę, to to będzie koniec odcinka, nie? Jak teraz to spadnę, to to będzie koniec odcinka. Już mam ogonek? Mam ogon? Mam czy nie mam? Mam. Kozak. Dobra, to jest na chill. No co za szmata! Z półtora metra mi zabrał gnój. Dawaj, szmato, to co moje. Zostaw mnie, ty psie jeden. No co to... Co za gówno. A ja mu już z półtora metra nie mogę zabrać. Da. Ja pierdyk, ja pierdylam. Czemu ja nie mam takiej umiejętności zabierania z półtora metra? Ten gnój miał ogonek. Przetrzymałem szmatę. Szmata Sonic jeszcze.
Co, chcesz mi szmato zabrać? A s- idź stąd. Nie dla psa, dla pana to o kurde. No już tylko dziesięć sekund. No co za... No jak to? Co to miało być? Ostatnia sekundę mi śmieć zabrał. No dobra, moi drodzy, tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem, jak teraz odpadnę, no to co? To jest po prostu koniec odcinka. No to miło było. Troszeczkę się podenerwowałem, ale tak jak mówiłem, ta gra taka jest. No tak jest po prostu. To cześć, nara.